Komiks o Koperniku z serii Najwybitniejsi naukowcy wydawnictwa Egmont. Seria ta liczy już całkiem sporo komiksów. Znajdziemy w niej między innymi Galileusza, Einsteina, Marię Skłodowską-Curie czy Darwina. Komiksy te charakteryzują się niewielkim rozmiarem i mają bardzo oryginalne i rozpoznawalne już ilustracje. Jak nie trudno się domyśleć, przeczytamy tutaj o historii Mikołaja Kopernika od chwili jego narodzin. Choć tak właściwie niewiele wiadomo o jego dzieciństwie, wiemy, że miał rodzeństwo, między innymi brata, z którym studiował i że wcześnie stracili ojca. Rodzeństwo trafiło pod opiekę wuja, biskupa warmińskiego. Mieli zostać kanonikami, ale żeby mogli zrealizować ten cel, musieli udać się na studia. Mikołaj najpierw studiował w Krakowie, następnie w Bolonii prawo kanoniczne oraz zaczął też studiować medycynę, przez cały czas fascynując się astronomią. W tamtych czasach nikt nie wiedział, że poza Ziemią, Słońcem i kilkoma planetami we wszechświecie jest coś jeszcze. Ziemia była centrum wszechświata, wszystkie planety i Słońce krążyły wokół niej. Nikt nie przypuszczał, że jesteśmy częścią Drogi Mlecznej i że to jest tak naprawdę maleńki wycinek tego, co znajdziemy we wszechświecie. Kopernikowi w tej teorii, że to Ziemia jest centrum wszechświata, nie pasowało coś. Zresztą tak jak innym astronomom, którzy w jego czasach żyli, ale nikt inny poza nim nie zaczął tego tematu zgłębiać. Niestety opublikowanie dzieła Kopernika można by rzec, że zbiegło się z jego śmiercią, bo niedługo później naukowiec odszedł z tego świata i nie mógł niestety widzieć, jak wiele jego ciężka praca zmieniła w postrzeganiu wszechświata. Komiksy z serii Najwybitniejsi naukowcy pokrótce opowiadają nam biografię tych osób, niekiedy taką, której nie znaliśmy. Bardzo Was zachęcam do poznania tej serii. Może ona być takim wstępem do zgłębiania informacji na temat naukowców, bowiem na tych kilkudziesięciu stronach nie jest się w stanie całej biografii opisać. Tutaj mamy, jak widzicie, trzydzieści cztery strony, jest to niewielki format, więc tak naprawdę komiks czyta się ekspresowo, a może rozbudzi on fascynację w dzieciach i będą chcieli zgłębiać wiedzę na temat danego naukowca.
czy też tego, w czym on zasłynął. Dalej mamy rozdział, który również jest w każdym komiksie, czyli kto jest kim w świecie naukowca, w tym wypadku Kopernika. Są tutaj opisane osoby, między innymi rodzina Kopernika i inni, którzy się pojawili zarówno w komiksie, jak i w jego życiu. Przeczytamy tutaj również o micie Kopernika i przedmowie Osiandera, o której tutaj również było co nieco napisane. No i dalej mamy szkice, czyli jak powstawał komiks i jego bohaterowie. Odważny Mikołaj Kopernik. Tutaj mamy krótką notkę wraz z najważniejszymi datami dotyczącymi życia i dokonań Mikołaja Kopernika. Zapraszam Was również na blog. W opisie do filmu jest link, tam są zdjęcia komiksu i jest bardzo dokładna recenzja, więc zajrzyjcie tam również koniecznie. W opisie do filmu jest też link do porównywarki cen, do Ceneo. Po kliknięciu w link przeniesiecie się na stronę porównywarki już bezpośrednio do komiksu Kopernik i sprawdzicie tam, w którym internetowym sklepie można na daną chwilę kupić komiks najtaniej. A jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to bardzo gorąco Was zachęcam do subskrypcji, aby być zawsze na bieżąco ze wszystkimi recenzjami.